Tak, kiedy zechcesz Jutro mecz Już jutro? Tak Żenisz się z mamą, więc powiem kolegom, że zagram z tatą Przyjdziesz? Oczywiście Obiecujesz? Obiecuję, wystąpię z Tobą w tym meczu, choćby się waliło i paliło. Na razie, Juan, co? Wiesz, że Cię kocham? Ja Ciebie też. Biegnij na lekcję. Skarbie, martwiłam się wczoraj. Z mamą w porządku? Tak. Myślałam, że mieszka w Buenos Aires. To długa historia. Musimy porozmawiać. Przyjedź do agencji. Podjadę po ciebie i porozmawiamy. Dobrze, czekam. Mam ci wiele do powiedzenia. Kocham cię. Ja ciebie też. Za pół godziny? Przekażę jak tylko wejdzie. Dobrze, że jesteś. Właśnie dzwonili. Kto? Chcę Cię widzieć z Kanadyjczykami w komisji. Kiedy? Właśnie, za godzinę. Mówili, po co? Nie, chociaż pytałam. Pewnie przyjęli projekt. Za wcześnie. Zapraszają Kitona, Smitha i ciebie. Na pewno wygraliście. Nie mogą jeszcze podać wyników. To tylko jakaś część procedury. Moim zdaniem nie. Dla pewności za świeczki swoim świętym. Zadzwonię do Juana. Zajęta. Lucio, mogę cię o coś poprosić? Tak. Mam dzwoń do Huana. Mówiłam się z nim. Ja złapię pana śmiecha. Ucieszy się. Zadzwonię do niego po spotkaniu. Powodzenia! Zapalę świeczkę świętemu szarbelowi w podzięce za cud. Ale nastąpił tak szybko, że może lepiej podziękować świętemu Expedito. Któremu z Was to zawdzięczamy? Za pół godziny? Adriano, to pilne. Inaczej bym nie dzwonił. Co się dzieje? Chodzi o rozmowę w sprawie przetargu. Nie znam projektu Plutarka. Spokojnie, sam odpowie na pytania, ale musimy pokazać naszą jedność. Jestem teraz umówiony. O nic więcej nie poproszę. Nie pójdę bez wice do spraw operacyjnych. No dobrze, będę. Już. A teraz. Właśnie do ciebie dzwonię. Co się stało? Ale jak z ciebie nieważne. Elena wyszła. Zadzwoni, kiedy będzie wolna. mnie też coś wypadło. To dobrze. Doskonale się składa. To chyba jakiś znak. Możliwe. Dokąd poszła? Zapraszamy. Zaraz się państwem zajmę. To ja już pójdę. Oddaję foldery o ekoturystyce. Dziękuję. Świetnie wyglądasz. Już jestem. Podać kawę. Adriano, już jadę. Przepraszam za spóźnienie. Nie szkodzi. Obie firmy już są. Pan Kitton z Alberta Travel Company. Przedstawię się. Juan Carlos Caballero. Kto? Jesteś Juanem Carlosem Caballero. Juanowi Carlosowi będzie niewygodny w szpilkach, ale właśnie tego czeka. Zaczekajcie na ciąg dalszy. Wkrótce pojawi się Ewa. Warto zaczekać. Pan Smith z Alberta Travel, pani Elena Moreno z Agencji Morenu. Grupa Imperio reprezentują pan Adriano Reyes, właściciel, oraz pan Ramos Arrieta, wiceprezes do spraw finansowych. Pan nie jest... Pan Caballero podpisał wymówienie. Lepiej weź od prawej i znikaj. Grozi mi pani? Ale skąd? Juan, wyjaśnisz to? Jesteśmy już wszyscy, więc proszę zająć miejsca. Jako przewodniczący jury zwołałem to spotkanie przedsiębiorstw startujących w przetargu na zagospodarowanie plaży Machała, gdyż mamy do czynienia z plagiatem. Projekty Grupo Imperio i Alberta Travel Company są niemal identyczne. Nie, to niemożliwe. To, co mówię, jest pewne. Inaczej mówiąc, jedna z firm przywłaszczyła sobie projekt konkurencji. Oszukałeś mnie. Wykradłeś informacji i podałeś się za kogoś innego. Przysięgam. Powiedz pani, że to podłe pomówienie. Panie Caballero, prosimy o wyjaśnienia. Tak, tak. Proponowałem pani współpracę nad projektem w ramach Grupo Imperio, ale ja odmówiłam. Miałam własne opracowanie i pomoc Alberta Travel. Oferowałam jej Grupo Imperio, kiedy tam pracowałam. Przekazałam kopię panu Caballero, ale mnie zwolniono. Mógł je ukraść. Nie, nie czytałem go. Potrzebowałem pilnie informacji dla firmy. Dlatego podałem się za Perona. Oszukał mnie. Chyba widzicie, że to on. Zgoda, usiłowałem ją uwieść. Ale zakochałem się w tobie i tylko to się liczyło. Przysięgam. Nie wierzę ci. Robiłeś to tylko po to, żeby mnie okraść z owoców wieloletniej pracy. Nie czytałem projektu. Wykorzystałeś moje pomysły. Przedstawiacie moją koncepcję. Chwileczkę. Pomysł pochodzi z pracy magisterskiej mojej żony. Potwierdzam. To obroniona magisterka mojej siostry opracowuje go dawno. Cóż za przypadek? Jest identyczny z moim. Przecież to oczywiste. On go ukradł. Zaraz. Pan Caballero ukradł mój pomysł i dał go tej pani. To pani popełniła plagiat. Elena niczego nie ukradła. Ma z panią Moreno Romans. Pamiętasz nasze spotkanie w restauracji? Chcę powiedzieć, że pan Caballero, jesteśmy zajęci. Proszę odejść. Oczywiście, że pamiętam. Przekazałeś poufne informacje kochance? Skądże? To potworne nieporozumienie. Żądam wyjaśnień. To niedopuszczalne. Pokłamywał mnie. Do dziś brałam go za kogoś innego. Nie wiedziałam, że to Juan Carlos Caballero. Dość bliska zażyłość, jak na nieznajomych. Oto zdjęcia, które zrobiłem na plaży Machała. Ty świnio! Panowie. Oskarżam panią Moreno o splagiatowanie mojego projektu. Pani Reyes, panie Kiton, proszę ze mną. Jezus. Jezus. Znasz mnie? Wiesz, że moja firma ma nieposzlakowaną opinię. Moja także. I jest przedsiębiorstwem międzynarodowym. U mnie nie ukradziono projektu. Nigdy bym na to nie pozwolił. Dlatego Was zaprosiłem. Trzeba znaleźć winnych. Od lat dbamy o dobre imię. Należymy do najważniejszych przedsiębiorstw turystycznych w Meksyku. Natomiast. Mów dalej. Agencja Moreno? Maleńkie, nieznane biuro bez doświadczenia? Bądźmy poważni. Proszę Was. Założyła je kobieta. Dajcie spokój. I to podejrzanej konduity. Nie obchodzi mnie życie osobiste, pani Moreno. Za to zależy mi na dobrym imieniu firmy. Pracuję w turystyce od lat i nie pozwolę go zbrukać. Jakim sposobem Moreno miałaby splakietować wasz projekt? Niełatwo mi to przyznać, ale obawiam się, że Juan Carlos ukradł projekt mojemu szwagrowi i dał go tej pani, a ona was oszukała. To poważne oskarżenie. To twój wiceprezes. Wiem, ale nie widzę innego wyjaśnienia. Wstyd mi. Pozwól mi wyjaśnić. Przysięgam, że nie znam Twojego projektu. Panie Peron, przepraszam, kawaliero, nie mamy sobie nic do powiedzenia. Wszystko wytłumaczę. Pani Moreno. Jesteśmy ogromnie zaniepokojeni. Chyba pan w to nie wierzy. Nie jestem złodziejką. Ani firma, ani ja nie byliśmy wmieszani w podobny skandal. Wiem, też jestem oburzona. Zapewniam pana, Proszę usiąść. Po omówieniu tej kłopotliwej sprawy, uwzględniając to, co usłyszałem, postanowiłem odrzucić propozycję agencji Moreno i Alberta Travel Company. Nie, to niemożliwe. To nie jej wina. Ja odpowiadam za wszystko. Cisza, proszę. Z osobistymi komentarzami, proszę tam. Niech pan okaże komisji minimum szacunku. Sprawa zagospodarowania plaży Machała przypadnie zatem Grupo Imperio, firmie o nieposzlakowanej opinii. Co? Domagam się wyjaśnienia tej sprawy w drodze dochodzenia. Przypominam, że Alberta Travel Company cieszy się międzynarodowym szacunkiem. Nie dotyczy to jednak agencji Moreno. Dopiero co powstała. Nie ma dorobku. Decyzja jest ostateczna. Nigdy bym nie pomyślał, że dopuści się pani plagiatu. Bardzo się zawiodłem. To mój projekt. To ja padłam ofiarą plagiatu. Proszę uwierzyć. Wytłumaczę, milcz. Przepraszam, nie mam tu nic do roboty. Państwo wybaczą. Pani Moreno, popełniła Pani poważne przestępstwo. Usuwamy Panią i Pani agencję z Izby Turystycznej. Ona nic nie zrobiła. Cisza. Traci Pani licencję, a sprawę zgłosimy do naszego sądu. To niesprawiedliwość. Proszę państwa, to wszystko. Jak mogłeś mnie tak zawieść? Mam nadzieję, że masz dobre wyjaśnienie. Powiem ci później. Posłuchaj, nie czytałem projektu, ani go nie ukradłem. Uwierz mi, kocham cię. Co za cynik. Okradłeś mnie z dzieła życia i śmiesz mówić o miłości? Lepiej milcz. Ja Kocham cię, tylko to jest prawdą. Oszukałeś mnie i okradłeś ze wszystkiego. Nie chcecie więcej widzieć. Kocham cię, Elena. Nie chciałem tego, bo wiem jak lubisz Juana Carlosa, ale odkryłem wiele nieprawidłowości. To znaczy, wygląda na to, że to jego wina. Jaśniej proszę. Porozmawiajmy spokojnie w firmie. Nie wiem jak, ale ukradłeś jej ten projekt. Zważaj na słowa. Jego projekt powstał na bazie pracy mojej siostry. Ja on też oskarżysz. Przyznaj, że go ukradłeś i dałeś jej. Dlatego odszedłeś? Żeby z nią pracować? Po to ich okradłeś? To projekt Eleny. Przysięgam ci. On kłamie. Masz dowody? Pokaż. Proszę. Nie mam nic do ukrycia. Wyjaśnimy sprawę w firmie. Podawał się za kogoś nieistniejącego. Rozkochał mnie w sobie, żeby ukraść mi projekt. Nie wiem, co powiedzieć. Jak mógł nas wszystkich okłamać? Lalito będzie załamany. Nie chcę mu jeszcze mówić o Juanie. Co mu się stało? Nic. Nic, nic takiego. Po czymś takim muszę udowodnić, że to jej projekt. W jaki sposób, skoro go zniszczyłeś? Poprosisz ją o kopię? Nie widziałeś go? Pewnie, że nie. Muszę wykazać jej niewinność za wszelką cenę. Nie do wiary. Niebywałe. Chodzi o ogromne sprzeniewierzenie. Radziłbym zwołać zebranie. Niech cała firma się dowie. Po co nam skandal? To nie skandal. Poinformujemy podwładnych, co się dzieje. Zgoda. Wezwij ich. Perfecto. Marcelo, poprosz wszystkich kierowników na pilne zebranie. Urgente. Jestem smutna, bo Juan musi załatwić swoje sprawy daleko stąd. Kiedy wróci? Tym rzecz. Wyjeżdża za granicę i już go sami nie będzie. Nigdy. Obiecał mi, że pójdzie ze mną na mecz i zagra jako mój tata. Nie będzie mógł. Ale nie zostaniesz sam. Będziemy tam wszyscy razem z dziadkiem. Zagrasz świetnie jak zwykle. I wszystko będzie dobrze. Obiecuję. Nie wierzę ci. Żądam dowodu na to, że opracowałeś ten projekt. Nie dasz mi go, bo jesteś zwykłym złodziejem. Praca magisterska mojej żony. Moje zdjęcia z plaży Machała. A to na miarę tamtejszych notabli. I projekt ze wszystkimi danymi. Proszę bardzo. Ja mam dowody. was. A gdzie są twoje? Klutarko wykorzystał moją magisterkę. Nie oskarżaj go. Zajmą się tym moi prawnicy. Oskarżę was o plagiat i okradzenie Eleny Moreno. Jeszcze nie skończyliśmy. Wyjaśnij mi to, nie rozumiem. To przelew, którego dokonałeś na swoje konto. Nie robiłem żadnych przelewów. Nie kłam. Przekazywałeś wycieczki do agencji Moreno. Sprzedawałeś informacje konkurencji i okradałeś mnie. Okradłeś na 3 miliony dolarów. Miss me. Polska na zlecenie telewizji PULS Studio ACMO. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Janusz Kozioł.